Siema goście, z tej strony Kaskader Lee i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak robię najtrudniejsze stunty kalucha w całym Los Santos. To nie tak, że Kaluch jest lepszym stunterem niż ja, ja jestem prawdziwym kaskaderem, który wywodzi się, który yy, wywodzi się, yy, wywodzi, yy, wywodzi się z Los Santos, więc generalnie nie ma lepszej osoby niż ja. Jeżeli ty, Kaluch, będziesz dalej skakał takie stunty, to cię, gościu, dojadę i pokażę ci, gdzie prawdziwi kaskaderzy łamią sobie kości. Koniec. Czas na mnie.
Dobra, nie widzowie, jeszcze brakowało jednego tekstu, ale sobie podziękujemy. Moi drodzy, to byłem stary ja. Ale słuchajcie, ostatnio oglądam TikToki, wyświetla mi się je Kaluch Stunter. Wchodzę na YouTube'a, stunty Kalucha. Wszędzie stunty, wszędzie stunty, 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 stunty. Dobra, może mi się troszeczkę odkleja, ale kurde, wszędzie są stunty. Kali, ile ty skaczesz stuntów? Stary, jak możesz tak dużo skakać stuntów? Okej. No i zacząłem patrzeć na te stunty i sobie myślę, Boże, czy one są rzeczywiście takie trudne? Kali je skacze, wkurza się, nie wiadomo co, no. Niektóre rzeczywiście widowiskowe, ale pytanie, czy te wszystkie stunty są takie trudne i trzeba aż tyle nerwów, tyle tego wszystkiego skupienia na to przekładać? Okaże się. Dzisiaj się okaże. Przy pomocy moich widzów zebraliśmy kilka ciekawych stuntów, które dzisiaj ja postaram się zrealizować. Oczywiście w pełnej zgodzie z panem Kaluchem, Kamilem, moim serdecznym przyjacielem, pozdrawiam. Zapraszam na kanał Kalucha, gdzie jest dużo stuntów. Będę dzisiaj je odwzorowywał. Tak, Kali mi pozwolił zrobić taki odcinek, żebym się sprawdził, żeby nie było, że kradniemy sobie pomysły. Więc kochani, zostawcie łapę, zostawcie suba. No i tą legendarną postacią dzisiaj, Lee Lincolnem, moi drodzy, będę starał się odwzorować te historyczne stunty Kalucha. Zobaczymy, czy są takie trudne. Także kochani, ja nie będę przedłużał, zostawiajcie łapę, zostawiajcie subskrypcję. No i zapraszam was, zapraszam was, moi drodzy, do dzisiejszego odcinka. Lee Lincoln, a jeszcze, no zróbmy sobie takie przypomnienie, bo ja wiem, że tutaj jest dużo ludzi, którzy mnie pamiętają z czasów Lee Lincolna, to były złote czasy, więc rura! Juuu!
Mianowicie, wybijamy się z tego miejsca tutaj, z tego kamyka, odbijamy się, widzowie, tak motocyklem, żeby wymanewrować w powietrzu i wylądować tutaj, na lampie. Tu możesz normalnie sobie wylądować, kolizja, e, kolizje są, ale dobra, da się, głową widzę, zatrzymałem się, więc moi drodzy, jak w takiej pozycji się zatrzymam, to zaliczamy stunta.
Teoretycznie stunt polega na tym, że musimy się odbić od tamtej hopki, odbić się tam i wylądować na lampie. Dobra, yy, rozpęd Kali brał gdzieś stąd. Nie wiem, czy to jest ważne, czy ten rozpęd większy lub mniejszy, będziemy testować. Ważne jest, żeby wykonać to zadanie. Popróbuję kilka razy, nie daję sobie, moi drodzy, jakiejś tutaj prób, yy, czegoś tego, tylko muszę sam zdefiniować, czy to zadanie rzeczywiście jest takie ciężkie, czy może jednak nie. Dobra, moi drodzy, podejście numer jeden. O, już czuję, że to będzie ciężar. Bo ja tam nawet nie dolecę! Jak on tam doleciał? Co jest? Większa prędkość, moi drodzy, większa prędkość. Dobra, full speed teraz. O, o, o!
Czekajcie. Co poszło nie tak? Kali tutaj też robi tak, że to koło tak daje, o! Wow, wow, coś było! A, i zgon był. <laughs> O, crash. <laughs> Zajebiście się. Kocham to. Dobra, widzowie, spróbuję teraz maksymalnie z tej strony tutaj to wyrwać. Rozpędzę się na maksa, wyminę wszystkie przeszkody. Jadę sto trzydzieści na godzinę, mam tu licznik odpalony, sto pięćdziesiąt, odbiłem się, straciłem trochę prędkości. Uwaga, koło! Kurde, nie trafiłem. Powinno mnie na tym motocyklu tutaj wybić tak jak pana Kalucha. Panie Kaluch. O! No kurde, ej, coś jest nie tak. Coś jest nie tak z tą prędkością. Nie no, to jest Bati. To jest na bank Bati, mam ten sam motocykl. Coś jest nie tak z prędkością. Patrzcie, skąd ja muszę jechać. Kali mój startował, moi drodzy, z połowy drogi, a mój Bati startuje stąd i dalej brakuje mu prędkości. O, o, o! Ej, obróciło mnie znowu. Kurde, to niby jest ten rozgrzewkowy stancior, ale na rozgrzewkę mi to nie wygląda. Wiecie co? Zwiększę prędkość motocykla. Dobra, zwiększyłem czterokrotnie prędkość teraz tego motocykla. O, już czuję teraz w ogóle, że patrzcie, jaką prędkość osiągam. Już jadę sto sześćdziesiąt. Teraz to się może udać. O! No, ej, teraz to ma sens. Teraz to miało sens. Poleciałem wyżej, dalej i nawet nie spadłem, tylko tam, wyprzy-, tam zahaczyłem o budynek. Przekręca mnie mimo wszystko cały czas w lewo i w prawo poprawianie tej wysokości. O! Znowu crash! Też y, wiem, że Kali nie miał goda, bo widać na tym nagraniu, że tutaj bez goda było, czyli nie było to jakoś super machmęcone. Jedynie ta prędkość motocyklu musiała być gdzieś tutaj podkręcana. Jeżeli nie była, to może to jest jakaś zależność między single playerem a fivem, bo ja teraz jestem na fivemie, a może powinienem te stunty robić na single playerze. To też może jest jakiś wyznacznik, tam może się różnić jakieś sterowanie czy coś. No ale... Kurde, no ja walę w ten budynek i ginę. O, o! O kurde, nie podbiło mnie tak, nie podbiło mnie. Ale już było to... Już było to na ciekawszym poziomie. Ciekawe. O, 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 to też się liczy jako stunt? <laughs> Dobra, z końca teraz. Teraz maksymalnie znowu koniec. Panie Kaliński, panie... O kurde, dobra, stunter ze mnie na pewno nie jest lepszy. Ty, i kaskader wdał się po prostu, moi drodzy, pełną parą. Bez kitu, totalnie pełną parą. Widzicie, to nawet wychodzi na to, że ja nie udawałem przez te wszystkie odcinki, że po prostu takie skille były samoczynne wtedy. Spróbujmy z tej większej odległości teraz, na większym speedzie. Miejmy nadzieję, że teraz nie wystrzelą mnie te opony. O, jest git.
Koło do góry. No kurde, ej, jest to ciężkie. Kali mimo wszystko daje szapoba, no bo on jakoś się wybijał do tej góry. Ja niestety chyba skręcam ten motocykl za bardzo i niby rozgrzewkowy stunt, ale już widzicie, sporo mnie kosztuje tutaj zaangażowania. Ja myślałem, że to będzie chwila, ale no chwila jest dłuższa. Nie no, co jest? Ja się totalnie odbijam od tego budynku. Dawaj, Ospi. O kurde! Tylko mi się puszcza! Puszcza się z motocyklem. Miał być lojalny, a się puszcza, kurde. <laughs> Nie podoba mi się to. Nie no, szapoba, szapoba, Kaluch, szapoba. No ej, puszcza mi się! No i crash. Dobra, kochani, wiecie co? Dochodzę do wniosku, że to jest naprawdę realnie do wykonania. Tylko moje pytanie brzmi, no bo normalnym Batim nie mogłem rozwinąć takiej prędkości. Więc pytanie, czy Kaluch tutaj rzeczywiście boostował sobie Bati, żeby doskoczyć, bo wtedy to ma większy sens. Na pewno Goda tutaj nie było. Czy po prostu to jest ta zależność między singlem a fivemem? Bo też chyba jakaś taka istnieje. W każdym bądź razie jak najbardziej nieszczytowane. No poza tym małym buścikiem, ale tak to stancik ciekawy, fajny, no i wymaga precyzji. Mi się nie udało, a podobno był to stunt rozgrzewkowy na tym odcinku. Ja spędziłem nad nim, widzowie, trzydzieści minut teraz. Pół godziny to robiłem, żeby do tego dojść. Wy widzieliście to w cięciach, ale no ja tutaj pół godziny siedziałem przy tym stancie.
Ruszam sobie z tego mniej więcej miejsca, może trochę dalej będę musiał się rozpędzić. Wybijam się jakoś tutaj, widzowie, i dolatuję sobie do wieży tej pięknej toskańskiej willi. Czy to jest styl toskański? Nie wiem.
No zobaczmy, jedziemy tu. Ja mam tam na wieżę wyskoczyć. Wydaje mi się, że znowu będzie mi brakować, mój drogi przyjacielu, prędkości. Tym bardziej, że ty tutaj gdzieś chcesz skakać. No... Będzie brakować prędkości. Znaczy dobra, jeszcze nie paplam. Po prostu zróbmy to. Tutaj, tędy. O, yo! Ej, tego się nie spodziewałem! No, tego się nie spodziewałem. Oj, tracę na prędkości. Głupio to zrobiłem. Eee, czegoś tu zabrakło. Ale jak sobie myślę o tych stuntach Kalucha w G T A sześć, ogólnie G T A sześć, ciekawe, czy one będzie tak dopracowane właśnie, że możliwość robienia stuntów będzie ograniczona. To by byłoby... O, no widzowie, ciężko będzie tam skoczyć, ale powracając do tematu, no G T A sześć, rzeczywiście, jak oni postawią na realizm i wszystko inne, to może te stunty już nie będą miały miejsca. Albo będą miały jeszcze większy wydźwięk, wiecie, tam gdzie się człowiek stara, tam diabeł wali go z gara, no wiecie, że śmieje się, tak, że kpi z tego, więc kurde, źle jadę, ospanno, nie no, tak prędkości nie zrobimy. Muszę jechać po prostu normalną drogą, a ja już sobie tutaj szukam alternatyw, jest taki alternatywny w dzisiejszych czasach. Dobra, jedźmy.
No, nie dolecimy tam na wieżę tak. Nie dolecimy tak na wieżę. Nie ma opcji. Mogą być ciężary, jeżeli chodzi o stunty w szóstce. Ale za to wydaje mi się, że będzie więcej przestrzeni do rozkmin i do jakichś alternatywnych działań. Nawet fabularnych, chociaż wolałbym aż tak na tych fabularnych nie polegać w G T A sześć. No, prędkości mi brakuje. No, ciężary. A, nie dolatuję tam nawet. Nie dolatuję. I tu jest pytanie, czy to jest boostowanie, czy zależność fivem nad singlem, ale próbuję dalej. O, <laughs> nie tędy droga. Nie do tego domu jedziemy. Nie tutaj, nie do basenu. Właśnie, o, tak nie stantujemy wcale w ogóle. O proszę, a może jednak dobrze wpadłem. Dzień dobry. <laughs> Jestem kaskaderem. No, kurde, no nie wiem, mam wrażenie, że brakuje mi mocy. O, może <laughs> źle wycelowuję, ale mam wrażenie, że cały czas brakuje mi w tym Bati mocy. Coś jest nie tak. A może jednak to po prostu jest brak y, tych y, lat skakania stuntów, no wyczucie tych wszystkich pojazdów, no. Bati to Bati, co nie? Patrzcie, o, o, zrobiłem salto teraz. Nie planowałem, ale salto wyszło. Może rzeczywiście jakiś inny najazd tutaj, bo ja, o, teraz tak bardziej tutaj. I teraz tu większa prędkość i tu koło. No, już coś tego jest ciekawiej. Spróbuję teraz bardziej obszernie tutaj pojechać, żeby nie stracić tej prędkości. O, i teraz tu. O, no, no, doleciałem tutaj, ale powinienem tutaj. Kurde, na tą wieżę to jest mega wyzwanie. Za szybko ty tu jedziesz, gościu, to jest boostowane. Tak coś myślałem, tak coś myślałem, bo po, zobaczcie, czekajcie, czekajcie, jeszcze raz. Stąd pojadę. Nie no, nie dojadę tutaj w życiu z taką prędkością. Muszę zboostować, no muszę znowu zboostować mój motor. Patrzcie, zwiększam o cztery, tyle co było w przypadku wcześniej. Teraz jest prędkość, uwaga. Zobaczmy, jadę stąd. No. No to teraz to ma sens! No myślę, że tutaj taka czwórka była, moi drodzy. Czwórka na motocyklu gdzieś była ustawiona. No bo inaczej nie nabiorę takiej prędkości z takiego odcinku. Teraz to rzeczywiście jest kwestia przycelowania. No widzicie, to jest kwestia już przycelowania teraz tutaj. O, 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 ale patrzcie, wleciałem tu na górę. Wleciałem na górę. Wiecie, kwestia zboostowania to jest jedna rzecz, ale druga to też trzeba no umieć wycelować i wskoczyć. A ja tu uderzam, nie, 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 tu jest coś źle, tu jest coś źle. Gdzieś tu trzeba uderzyć. Dobrze wykręcić, w którym momencie trzeba skręcić. Ja to źle robię. Ja wjeżdżam tu na lewo. Ja powinienem tutaj. Tu. Tak wycelować, żeby wjechać tu. O. No. Ale większa prędkość. No teraz czuję tą prędkość.
Ale dalej nie jest wystarczająca, bo źle się wybijam. Cały czas źle się wybijam. Za późno koło. No, źle, źle, źle. O, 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 do basenu. <laughs> Ej, no to już było ciekawsze. Ale już doleciałem tutaj. Czyli da się to zrobić. O, no i teraz patrzcie, jak poleciałem. Tak daleko jeszcze nie doleciałem. Patrzcie, widzowie. Ale kurde, czegoś mi tu brakuje. Szczerze, nie wiem, czy nie brakuje mi jeszcze trochę prędkości. No i teraz, no ósemka, nie wybiłem się dobrze, ale patrzcie, gdzie byłem. Kurde, Kali, co jest? To jest duży speed. No, o, feeling jest odczuwalny do tego, co Kali robił na odcinku. Ej, to jest ta prędkość, tak, to jest razy osiem. Dobra, teraz to możemy skoczyć. Dobra, jazda. O, straciłem całą prędkość. No nie, ja tu tracę, ale z drugiej strony też fajnie poleciałem. Ja tu muszę jakoś tak najechać, żeby nie stracić tej prędkości. Bardziej tu. O, i bardziej w lewo. Ale patrzcie, jestem już na tym dachu. Kurde. Teraz tędy tu. Nie, źle, źle, źle. O! Aj, altanka. Kurde, altanka była dobra. Yo! No i patrzcie, ale teraz bym wleciał! Tylko za bardzo w prawo lecę. Nie umiem tak się obrócić w lewo, ale to jest do zrobienia. Yo! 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 No patrzcie, no ja teraz lecę tu, lecę. Kurde, myślę, że lecę tam do środka! Nie no, kurde. Aj, crash, crash, crash. Moi drodzy, nad tym stuntem spędziłem kolejne pół godziny i nie wskoczyłem. Jak chcecie tam wskoczyć, to po prostu trzeba dobrze wycelować na tej górce, żeby was dobrze ten, no w sumie to jest logiczne, bo to też było też na kolejnym odcinku Kalucha, ale trzeba Bati niestety zboostować.
Widzowie, już wam mówię, o co chodzi. Mianowicie, jadę sobie motocyklem, najlepiej to by było w ogóle Batim albo Rufianem. Śmigam sobie, śmigam, tutaj bumpuję się od tej skały, lecę sobie dalej, odbijam się od dachu budynku na lotnisku w Sandy, tutaj cyk, cyk. Robię jakąś, nie wiem, e, akrobację, jeśli by mi się chciało, choć pewnie mi się nie będzie chciało, albo po prostu będę walczył, żeby nakierunkować się dobrze i ląduję właśnie tutaj, cyk.
Dobra, zobaczmy. Jadę, jadę Bati. Nie dolecę, nie dolecę takim Bati. Próbuję jeszcze raz. Jedziemy. Fajny tu jest rozpęd, bo droga jest fajna do rozpędu.
No nie, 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 Bati tu nie dojadę. I w ogóle trzeba się dobrze wybić. Źle się wybijam, ja nawet nie skręcam na ten hangar, więc tutaj tak, no trzeba mieć technikę. Jak Kalimu trzeba oddać, że no gość ma przekminy dobre i technicznie też tutaj fajnie sobie przekminia. O kurwa, tu drzewo jakieś było? Skąd to drzewo? O, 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 o kurde, przekręciłem się saltem, ale kurde, ej, tutaj wyszło to całkiem dobrze. Ho, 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 ho. Crash! Się zesrasz. Kochani, wybaczcie, zdjąłem tutaj strój kaskadera. Po prostu już mi się nie chce cały czas przebierać postaci po tych crashach. Ja widziałem, że Kali tutaj wjeżdża po prostu. Tu? O, może nie tak. On tutaj. Przed tym drzewkiem. O, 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 o. Kurde, brakuje prędkości. Dam tutaj boosta razy dwa. Chyba że ja coś źle robię, to możecie mnie poprawić. Ale mi się najbardziej logiczną rzeczą wydaje, że to jest zależność między fivem a single playerem. Na bank. No bo to jest do zrobienia. No patrzcie, teraz dolatuję. Wiem, że na singlu da się bugować takie latanie motocyklem. I to może też dostarcza jakiejś prędkości. Może dlatego tak Kali ska- daleko skacze i to mu wychodzi. Widzicie, bo mi salto robi. Na singlu to on się potrafi tak trzymać i latać przez połowę mapy, nie? Może ja powinien to rzeczywiście na singla wejść następnym razem, a nie robić tego na fivemie, ale jak już robię na fivemie, to przynajmniej będziemy wiedzieć, jaka jest za zależność, moi drodzy, w tym wszystkim. O! O, mój pierwszy raz! To nie taki, jakbym sobie wymarzył, ale dolecieliśmy aż tutaj, ej! Mój pierwszy raz. <laughs> Panie mister Kamciol, panie mister Kamciol, jak pan to zrobił? Jak pan to zrobił? Skoczyłem sobie stamtąd! Jebut. Ale jakbym to tak wywalił i tam bym wkręcił się i tu bym wydupił, to bym nie dostał crasha! Zajebisty z fivem. A już sobie tu nawet drogę utrudniam. Gdzie ja jadę? Ty, <laughs> czekajcie, bo ja nawet stunta przestałem skakać, tylko zacząłem jeździć. Mój mózg się wyłączył. Dobra, złoty skok, widzowie, złoty skok. Jak to skoczę, to golę się na łyso. Ja pierdzielę! Ej, myślałem, że to zrobię, przez chwilę miałem takie, o kurde, pisałem się na coś, widzowie, na co nie powinienem. A tu nagle odbiłem się i mówię, wow, jeszcze bliżej jestem celu i nagle się nie udało i jestem bezpieczny. Czy nie muszę tego robić? Dobra, jak yy, skoczę teraz, to kupuję Brunowi auto za pięćdziesiąt tysięcy złotych zabawkę.
Za pieniądze Kalucha. Nie kupujemy. Jak skoczę tego stanta teraz, to dostanę pięćdziesiąt tysięcy złotych miesięcznej emerytury w wieku czterdziestu ośmiu lat. I będę żył do końca życia ustawiony. O, nie będę, nie będę, jednak nie będę. Jak skoczę tego stanta, Kaluch kupi mi na urodziny y, diamentowego Cartiera, takiego jakiego on sam ma. No i to będzie najlepszy prezent od Kalucha ever. Więc Kaluch, szykuj się. Nie szykuj się, jednak twoje pieniądze są bezpieczne. Jak skoczy tego stanta, Ken Carson do mnie napisze na Instagramie i zaprosi mnie y, do swojego studia i zrobię z nim karierę muzyczną i będziemy razem rapować o wszystkim. Nie no, ej, tutaj mógłby chociaż napisać za to. Mógłby chociaż napisać za to, Ken Carson jest z nim w kontakcie.
Rozpędzamy się na tej prostej, moi drodzy, jedziemy mniej więcej w ten rejon, tutaj od tego żywopłotu, jak wiecie, żywopłoty w G T A są tytanowe. Lecimy sobie, no i lądujemy, moi drodzy, tutaj.
Czyli tu, cyk i chlas. Ja nawet nie rezygnuję już z boostowania, moi drodzy, bo wiem, że to nie ma sensu. Grajmy. Mówisz celowanie, synu, tak? Mordo, ale tu nie ma problemu z celowaniem. <laughs> Dobra jest. <laughs> Szybkie wyjaśnianko. Jednak problem jest. Jest krawężnik. Krawężnik jest bardzo niebezpieczny. Uważajcie, ludzie, na krawężniki. Jest! Prawie. Ja liczyłem, że ja mogę wcześniej na ten krawężnik zajechać, ale okazuje się, że nie damy rady wcześniej zajechać na ten krawężnik i trzeba rzeczywiście tu od boku się w niego wbić. I to koło podnieść. Yo! To było niezłe. Uwaga, lec! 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 Kurwa go! Para pa pa para, para pa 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 para, para pa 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 pa. Uuu, jest! Lecimy! Nie no, nie, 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 coś jest nie tak. Ja tam nie dolecę. Kurde. Da się w ogóle tak wylądować? Da się, dobra. Czyli trzeba tu? No, dobra. Już kumam. Kumam czacze. Trzeba idealnie przed tą lampą się zmieścić, żeby idealnie tam wykręcić. Już zapomniałem gdzie. Tu. Ale ja to przeskakuję. Mi wypada motor z dupy. Dobra, i zrobię chyba za duże rozpędy ostatnio. I dlatego też chyba ciężej się trafia. Ale z drugiej strony trzeba mieć tą prędkość, żeby wyskoczyć. Szerzej byłem. I teraz. O tak! O tak, ale nie no, prędkość za mała, ale już widzicie? Dobra widzowie, ja wiem co robię, boostujemy. Razy cztery. To jest najlepsze rozwiązanie. I dajmy sobie, że stąd zaczynamy. No o Jezu, już czuję prędkość. Teraz już czuć tą prędkość. No! Let's go! Ale dalej jest za mała! Dalej jest za mała ta prędkość. Ej, ja tu się zabijam. Co jest? No ale widzicie, wszystko opiera się na tej prędkości, no i kurde. Dobra, let's go. Tu, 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 tu. Dobra, przestańmy, przestań, Ospanno, przestań, zachowuj się normalnie. Przecież to są tylko stunty, a ty znowu odwalasz. Bądź oryginalny. I...
Zajebiście. Dobra, teraz jazda. Jazda! Teraz się... O kurwa! <laughs> Dobra, sześćdziesiąt cztery przyspieszenia. Kaluch tak powinien robić stunty. Stunt numer trzysta Kalucha. <laughs> Ja pieprzę. Ja już wiem, jak Kaluch robi stunty. Tajemnica. Ej, razy sześćdziesiąt cztery to jest wyjście z tej sytuacji, tak? Ej, ja nie chcę nic mówić, ale ja podkręciłem na sześćdziesiąt cztery i ja zaczynam tu skakać. I dolatuję pod samego psa. Crash. Dobra, ostatni stan. Ostatni.
Co, moi drodzy, tutaj widzicie już pewnie parking i mówicie, oho, znowu, ale słuchajcie, moi drodzy, zaczynamy z tego parkingu tutaj, mamy rampę, wybijamy się tak, że robimy wallride Sanchezem, jedziemy po ścianie, bokiem, tutaj, po, po, po wewnętrznej stronie tego czegoś, tego terminala, wyskakujemy i wpadamy między, proszę państwa, tutaj okna. Czy to jest do zrobienia? Oczywiście, że jest, ale czy ja to zrobię? Raczej nie.
Dobra, mam skoczyć tam, tak? Git. No dobra, panie, panie Kamilu Kamciolu. Tutaj nie widziałem szybszego motocykla. Rzeczywiście można to robić rufianem, tak? Dobra. Okej. Nie no, Kaluszek, tutaj ci oddaję opie. Tutaj ci oddaję opie, że ty to kurde majster jesteś. Zajebisty. <laughs> Zajebisty jesteś majster. Chłopie, ja bym chciał być z tobą, kurde Kalu, naprawdę. Zamieńmy się życiami, ja bym chciał skakać takie stunty. Dobra, widzowie, jedziemy. O! O, okej. O, jadę, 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 jadę. O, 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 o! Yes! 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 Ha! <laughs> Nie byłem to ja, kompletnie, moi drodzy. Kaluch, szapoba, szapoba, Kaluch. Jesteś naprawdę super stunterem. Nie zmieniaj się, mordziaty. Nie przyspieszaj tylko tych motocyklów, albo o tym chociaż mów, że przyspieszasz razy nawet sześćdziesiąt cztery. Uwielbiam cię, Kaluch. I tak samo uwielbiam was, widzowie. Ja jestem Ospanno. No i zapraszam na więcej aktywności na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!